Do szkoły. Okej, po szkole zjem obiadek i prawdopodobnie będziemy dzisiaj czyścić nasiona do siewu żyta, więc coś innego, coś bardziej agrodniówka z podwórka. Tyle kupiliśmy. Serafinio. Dobra, będziemy odsiewać teraz. Ogólnie właśnie ma zboże już uszykowane, takie lepsze do, do przysiania. Się trzyma tak tu dziadzia? W sumie jest tylko jedna osoba potrzebna. Odkręcam teraz gęsiostópki od runera, bo będzie robiono bezorkowo, a do bezorki trzeba zdjąć.
No i wtedy można robić normalnie na głęboko, bo z gęsiostópkami jest, jak się nie mylę, do piętnastu centymetrów tylko. Ty kurde. Podokręcali nawet. O. Idzie. No mało co widać, muszę gdzieś to jakoś uczepić. Od razu skręcam, tak jak były, żeby się nic nie pogubiło. Wszystko ładuję do skrzynki i sobie będzie leżało na regale. Taka linia czyszcząca w tym roku. Dobrze, nie trzeba machać wiadrem i sypać do wiejni. Wiadomo, może to nie jest jakiś pektus. Nie jest to może jakaś super oczyszczalnia do ziarna, ale moim zdaniem to wystarczy w zupełności. Mamy duży wiatr ustawiony na wiejni, a mało zboża leci, więc to się i tak w miarę oddzieli dobrze. A też nie mamy jakiejś produkcji nasiennej, żeby się aż tak z tym szczypać. No i tak to, tak to się robi, no co. Luks robota dzisiaj, tylko praktycznie wiaderka odstawiać. Tu leci całkiem grube, ale w tym roku to widzicie, ile tego jest, nie? To by było idealne do siewu. Ale żeby tylko z tego uzyskać tyle, ile nam jest potrzebne do zasiewu, to chyba całe żyto, jakie mamy, byśmy musieli przesiać, przewiać znaczy, żeby, żeby uzyskać taki materiał siewny, ale no mówię, to jest też zresztą tylko żyto.
Do pszenicy czy do jęczmienia było lepiej odwiane. Znaczy pszenica jeszcze nie była odwiana, ale jęczmień był lepiej odwiany, w sensie, że brane tylko grube. Pszenica prawdopodobnie też. No zobaczymy, jak będzie ogólnie leciało, jakie grube. A żyto to żyto, nie? Wiecie, żyto po życie i tak całe życie. Tam w sumie nie ma co robić przy tym wianiu. Babcia tam jest. Mówi, że przewieje, powolutku sobie leci, więc na spokojnie. A ja korzystam z okazji i za domem zrobię yy, właśnie runerem, zobaczę, jak to robi. Bo, bo chcę tam żyto zasiać na kiszonkę i w sumie już by wypadało siać. Wstawione, robi od razu po kukurydzy i powiem wam, efekt mi się wydaje, że jest ok. Wydaje mi się, że jest ok. Wiadomo, no łodygi, łodygi nie wrzucę pod ziemię. Tylko mam jeszcze teraz taki dylemat, czy próbować tu tym swoim siewnikiem, to i tak gdzie na kiszonkę to żyto prawdopodobnie, czy czekać za talerzowym. By poszła na to jeszcze talerzówka, to by pocięła, co nie? Co nie? Ale powiem wam, ma co robić. Naprawdę. Ma co robić. Pyk. Ale idzie. Nie popuści. O, malutki przyjechał. Po całym dniu. No, bo jak koniec roboty, to, to on przyleciał.
Dobry.
Siema. Powiem ci, ma co robić z nim.
O, już na głęboko rypiesz?
No tak, podsiew. Ma co...
To nie owiec, nie?
Nie, żyto. Owsa starczy. To co było tam pozostawiane, to będzie żyto. Tylko nie wiem, czy żyto jeszcze na kiszonkę, czy na ziarno.
Tak mi się wydawało właśnie, że jest gdzieś głęboko rypiesz.
No. Chciałem też tu zobaczyć, jak to zrobi, to będę wiedział, czy na mordi jechać nim, nie?
No, na warganie ciszka.
Wiesz, pół bieg niżej, no i musi iść, no.
Telefon mi przyszedł.
O, co kupiłeś? A tego Huawei'a?
Huawei'a. No. Mate dwadzieścia. Fajna zabawka, no.
No, każda.
Każdy telefon taki jest, no to jest fajny.
Hmm.
W miarę dobra aparat, no bo są dwa, nie?
No bogato widzę się.
Dobra. Oddzielne.
Się nie szczypiesz.
Długi ten, nie?
No, ma co ciągnąć. Pług chyba by miał tu lżej. No ale pług bierze tam dwa metry, nie?
Co?
Pług bierze dwa metry, nie?
No, trzy.
A tu bierzesz trzy.
No, każda skiba będzie, bierze pół metra.
Nawet nie całe.
Bo tak mniej więcej.
Tak. No.
Bo jak jest piątka, to bierze dwa i pół. No.
Ale zależy jaki rozstaw, Bartek.
A.
No. Zależy jaki rozstaw. Ale ogólnie podoba mi się to. O teraz zobacz. Ogólnie widzisz? Delikatnie się wywala wilgotna ziemia, co nie? A odkopałem trochę, odkopałem jak głęboko wchodzi, to wchodzi gdzieś tak może na dwadzieścia, może nie centymetrów, no ale tu głębiej nie potrzeba.
No, tyle deszczu co było.
To tam już jest sucha. I zobacz, jak fajnie jest wymieszana. Trochę tylko suchej wywalił, a wilgotna i tak jest na wierzchu, nie?
No ale i tak ładnie która popadało, nie?
No to jedenaście, dwanaście litrów w dzień, w nocy, a w dzień w, w ciągu dnia popadało chyba pięć. No to sześć, sześć, siedemnaście litrów. No. Więc okej, nie?
Dobra, chowamy. Dwa worki tutaj są już oczyszczone.
Ora. Czekaj, to. Ora.
Lekcję sobie ogarniam już w ogóle po kolacji, tam wróciłem, zrobiłem do szkoły ogarnięte. Pytacie się w ogóle, jak ja to y, ogarniam, <laughs> tak wszystko. Trochę, trochę, czy tak powiem, zaplanowania wcześniej i wykonywanie tego konsekwentnie. I na wszystko jest czas. No i moim zdaniem, no jak się chce, to można zrobić. Tak, są dni, gdzie po prostu jest za mało czasu na wszystko i jedyne, co chce się zrobić, to przysłowiowo rzucić wszystko i sobie pojechać w Bieszczady. Ale do ogarnięcia, uwierzcie mi, wszystko jest do ogarnięcia. Na dzisiaj to już wszystko. Kładę się spać, bo jutro też wcześnie rano trzeba wstać. Subskrybujka, poprzedni odcinek. Trzymajcie się, na razie, cześć.